Siemanko, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj wracam po dwudniowej przerwie spowodowanej przeprowadzką. Dzisiaj gramy w demo N B A Live szesnaście, czyli konkurenta gry N B A dwa K szesnaście. Ja zdecydowanie jestem zwolennikiem gry od dwa K, ale dzisiaj będę próbował, jak się gra w grę ze stajni Electronic Arts. Mam dla was dwie dobre informacje. Przede wszystkim oprócz tego, że mam już większy, większą swobodę nagrywania, to także już mam zamówione gry N B A dwa K szesnaście i FIFA szesnaście pełną wersję, także na dniach pojawią się filmy z niej, jeśli tylko przyjdą do mnie paczki. A teraz będę wam pokazywał najlepsze akcje i highlighty z tego meczu. Pięknie! Muszę wam powiedzieć, że nie podoba mi się za bardzo sposób gry w tym N B A. Gra wydaje się taka sztuczna, nie czuć tej atmosfery takiej jak w dwa K. Jest to trochę inaczej, ale trzeba przyznać, że w tym roku twórcy bardzo ulepszyli tę grę względem zeszłych edycji, co jest zdecydowanie na plus. Może jeszcze za dwa trzy sezony wrócą do lat swojej świetności. Chris Paul, zbiórka ofensywna. Stevenson. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, a czekacie na N B A dwa K szesnaście i podobnie jak ja już sprzedaliście swoją dwa K piętnaście, zachęcam do ściągnięcia tego demo, bo, y, twórcy dają nam zagrać pięcioma drużynami: Clippers, Warriors, y, Cavaliers, Wizards i, y, Thunder. Jeszcze nie wiem, czy wymieniłem, jeszcze są Chicago Bulls. A do tego możemy sobie zagrać, y, tryb Pro M z zawodnikami z sieci, co także jest pewnym urozmaiceniem tej rozgrywki, bardzo i płynnie to chodzi, więc zdecydowanie na plus. Jedynym minusem, jaki teraz zauważyłem, oprócz tej takiej sztucznej gry w tym N B A Live szesnaście, jest to, że ściągało się to demo strasznie długo. Trzeba ściągnąć bodajże niecałe dwadzieścia pięć mega, y, sorry, dwadzieścia pięć giga. Jak się nie ma super łącza, to trochę to zajmuje. I przez, i zanim ściągniemy, y, te dwadzieścia pięć giga, to musimy grać cały czas jeden mecz, y, Thunders, y, Cavaliers, tylko że nie możemy zagrać drużyną LeBrona, tylko musimy cały czas grać jako O K C.
Ale tak, oprócz tego wszystko jest w miarę ok. Dajcie znać w komentarzach, jak się podoba wam ta gra, czy czekacie na N B A dwa K szesnaście, jakie chcecie, żebym nagrywał mecze. Zapraszam już na tryb kariery, na My Team, na cotygodniowe mecze tygodnia. Także zachęcam na serię z FIFA szesnaście. Będę grał karierę zawodnika, y, zaczynając od Termaliki Bruk-Bet Nieciecza. Będę chciał się dostać do Realu. I co jeszcze? Wbijajcie na Facebooka, link w opisie, tam pojawiają się czasami jakieś ciekawe informacje y, i zawsze macie powiadomienia o filmach. Zachęcam do lajkowania tego filmu, jeśli wam się spodobało, dajcie subskrypcję. Na pewno nie przegapicie tego, co będzie w przyszłości i będziecie na bieżąco z tym, co się dzieje tutaj na kanale, więc myślę, że warto, nie zawiedziecie się. Piękny blok! Taka mała ciekawostka, arena, na jakiej gramy, czyli Staples Center, może pomieścić ponad dziewiętnaście tysięcy kibiców. I nie wiem, czy wiecie, grają na niej obie drużyny z Los Angeles, czyli Lakers i Clippers. Jeśli możecie, to dajcie mi znać w komentarzach, dlaczego Gortat gra z trzynastką, bo z tego co kojarzę, to ostatni raz z tym numerem grał, jak grał w Orlando. Oczywiście nie mówię o reprezentacji, tylko o meczach N B A. Powie mi ktoś, czemu Gortat wygląda jak jakaś wysrana marchewka? Co to E A mu zrobiło? Ho, ho! Co? D J trafił osobiste? Ho, ho. Oluju. Ho. Ho, ho. Aliu. Boom! Dlaczego za każdym razem jak coś mi wyjdzie, to zaraz John Wall jakimś dunkiem mi odpowiada?
Pewna przewaga sześćdziesiąt dwa czterdzieści siedem, zaraz się skończy to spotkanie. Prosiłbym was, żebyście mi podsyłali linki do jakichś śmiesznych gier, żebym mógł raz w tygodniu nagrywać taką serię śmieszne gry online. I jeszcze chciałbym, żebyście dali mi jakieś sugestie, jeśli chodzi o N B A dwa K szesnaście, co chcielibyście oglądać, tak samo jeśli chodzi o FIFA. Jeśli nie wiecie, jakie są moje plany, to zobaczcie sobie ostatni film bodajże, czy przedostatni, w którym mówię o swoich planach na najbliższe tygodnie. Jeśli ma-, wam się coś nie podoba albo chcecie, żeby była jakaś zmiana, dajcie mi znać. Tutaj mecz już się kończy. Dzięki za uwagę. Już chyba wszystko wam powiedziałem. Jeszcze zapomniałem, dajcie mi znać, czy chcielibyście obejrzeć jeszcze jakieś filmy z tego dema N B A Live szesnaście, gdyż wszystkie gry już posprzedawałem, żeby mieć na N B A dwa K szesnaście i FIFA szesnaście, więc zostało mi tylko E A Sports U F C, to demo N B A Live, demo FIFA szesnaście i to chyba wszystko, co takiego godnego uwagi, więc napiszcie, co jeszcze byście chcieli ewentualnie zobaczyć dzisiaj lub jutro. To było na tyle. Na razie, elo, cześć.